Cześć, witam Was z żółtego szlaku prowadzącego przez Dolinę Młynicką na Słowacji. I dzisiaj zapraszam na kolejną pozaszlakową wycieczkę. Idziemy sobie gdzieś tam na sam początek grani baszt celem zdobycia Patrii i Małej Baszty. To będzie raczej taka lekka wycieczka. Wczoraj było ambitnie, dzisiaj będzie bardziej na spokojnie. Nie mamy zresztą aż tak dużo czasu. Tu mamy początek po takiej podmokłej ścieżce. Po tej szlakowej części trasy musimy sobie podejść gdzieś tam w okolice wodospadu Skok. To nam zajmie mniej więcej 2 godziny. No i później schodzimy ze szlaku, podchodzimy na Przełęcz nad Skokiem. Stamtąd zdobywamy oba szczyty i wracamy prawdopodobnie tą samą trasą. Odeszliśmy kawałek od miejscowości, w tym przypadku od Szczyrbskiego Jeziora. Idziemy teraz kawałek przez las, potem wyjdziemy w otwarty teren. No i będziemy jakiś czas podchodzić przez Dolinę Młynicką. Warunki wiosenne, czyli na dole będzie sucho. W ogóle nie mam zimowych butów teraz. Dopiero gdzieś jak się pojawi śnieg, to będę przebierał. Zwlekam z tym, bo są mokre po wczoraj, a przez noc się nie udało wysuszyć. Tu mamy jeszcze resztki śniegu po zimie. Tam wyżej pewnie będzie tego jeszcze sporo, dlatego mamy dzisiaj pełny sprzęt zimowy, raki, stuptuty, czekan. Po jednym wystarczy spokojnie turystycznym. Gdzieś tu już wychodzimy na otwarty teren tej doliny. Zrobią się zaraz ładne widoki. Myślę, że z tego miejsca to jakaś godzina, może nieco więcej do momentu zejścia ze szlaku. No i z tego miejsca już widzimy oba nasze dzisiejsze cele. Tu jest Patria, kawałek dalej Mała Baszta. Będziemy na nie wchodzić przez Przełęcz nad Skokiem. Tu się jeszcze dalej pojawił szatan, Szczyrbski Szczyt. Przed chwilą minęliśmy pierwszych innych turystów, więc mimo weekendu i świetnej pogody ta okolica raczej nie jest często oblegana. Może tędy się uda. W ogóle bardzo dobre buty do obecnych warunków. Z tego miejsca zaczynamy już widzieć żleb, którym będziemy podchodzić. On jest gdzieś tam. Jak widać, jest jeszcze wyśnieżony, więc pewnie niedługo te moje buty do biegania będę przebierał na te mokre z wczoraj. Ładna jest trasa przez tą dolinę. Tu idziemy często przy strumieniu, w otwartym terenie, między dwoma fajnymi graniami. Po prawej baszty, po lewej soliska. Obie będę chciał kiedyś zrobić w całości. Są za 3, więc myślę, że już w zasięgu. No i myślę, że pora się powoli rozglądać za miejscem do zejścia ze szlaku. W sumie tu są jakieś ślady. Może by przejść gdzieś tu i potem skręcić w prawo? W sumie czemu nie? Zrobimy tak.
Śladów jest sporo. Nie są dzisiejsze, może nawet nie wczorajsze, ale raczej jest to często chodzone. Tu w cieniu, póki co, śnieg jeszcze bardzo fajny, nie ma zapadania się. Mam nadzieję, że tak większość trasy będzie wyglądać. A tutaj po lewej stronie widzimy wodospad Skok. Pewnie od jakiegoś czasu jest już rozmarznięty. My tu mamy głazowisko przed sobą, potem tam do żlebu, a ja chyba w końcu przebieram buty. Dobra, są buty zimowe, są stuptuty. Można kontynuować podejście. Póki co sobie pójdziemy po głazowisku. Nie ma co się pchać na ten miękki śnieg. Choć tu jesteśmy w cieniu, więc może nie będzie taki zły. Tu się robi trochę bardziej stromo, więc wzięliśmy sobie jeszcze poczekanie. Teraz kawałek po tym rumowisku. No i niedługo wrócimy na śnieg. I po śniegu już będzie chyba do przełęczy. Dość ostrożnie trzeba tu podchodzić. Łatwo kamienie podrzucać. Póki co podejście jest naprawdę łatwe. Nawet niezbyt strome. Górna część żlebu wygląda w ten sposób. No i jednak się okazuje, że nie ma tu aż tyle śniegu, co myślałem. Karolina sobie jeszcze raki założyła. Ja jako nieodpowiedzialny turysta idę póki co bez. No tak właściwie to mamy tu dwa warianty. Tu jest ścieżka, tu jest fajny, mało nachylony, wyśnieżony żleb, więc można sobie wybrać. Za nami soliska, tu widać skrajne, młynickie, kilka dalszych. Teraz dla odmiany znowu po śniegu. Większość zrobiona. Na przełęcz został jeszcze ten kawałek. No i potem mamy dwa szczyty, jeden po jednej, drugi po drugiej stronie przełęczy. Oba generalnie z trudnościami za zero. No tu już miejscami śnieg jest głębszy. Już mamy spory kawałek zrobiony. Chyba teraz jest to najbardziej strome. Zaraz wejdziemy do słońca, więc spodziewam się bardziej miękkiego śniegu. Nie wiem, czy mnie to cieszy. Tu jednak jeszcze trochę tego podejścia się nam odsłoniło, ale nachylenie spada, końcówka powinna być łagodna. I w tym momencie to ja tak właściwie nie wiem, czy przełęcz jest tu, czy tam dalej, ale chyba spróbuję podejść tu. Tu na chwilę sobie wszedłem na skały, bo śnieg się robił nieprzyjemny, zapadający, ale i tak zaraz trzeba wrócić na śnieg i tą końcówkę już zrobić po tym dość łagodnym zboczu.
Teraz to już naprawdę kończymy podejście. Widzę, że tu jest Patria, tam jest mała baszta, końcówka podejścia już trawiasta, bez śniegu. No i jest przełęcz, a konkretnie mówiąc przełęcz nad Skokiem. Tu jest Kopczyk, po drugiej stronie naprawdę spektakularne widoki. Tu mamy początek podejścia na Patrię, skrajną basztę, a w tą stronę grań na małą basztę. No to zaczynamy podejście na Patrię. Ono raczej długo nie potrwa. Z tego co widziałem, to od przełęczy jest naprawdę ten przysłowiowy rzut kamieniem. Gdzieś tu przed chwilą widziałem ścieżkę, ale generalnie to po prostu improwizuję. Wszędzie jest tak samo mniej więcej. O, i chyba jest Patria. O, tu nawet jest krzyż. Dobra, gdzie jest najwyższy punkt? Chyba tutaj. Więc jestem w najwyższym. Teraz sobie można pooglądać widoczki, zrobić chwilę przerwy. Tu mamy krzyż na szczycie. Tak naprawdę to są dwa krzyże. Jeden drewniany, drugi metalowy. A jeśli chodzi o panoramę, to tu mamy Grań Solisk, niżej Dolina Młynicka, tam w oddali Furkot, Hruby Wierch, Szczyrbski Szczyt. Tu przed nami dalsza część Grani Baszt. To jest właśnie ta mała baszta, na którą się teraz udamy. Natomiast tutaj mamy widoki od strony Doliny Mięguszowieckiej. Na dole Popradzki Staw. Tu jest Kończysta, w tle jest Gerlach, Wysoka, Rysy, Niżnie Rysy. Tam mamy natomiast Żabiego Konia. Tu jest Wołowa Turnia i dalsza część Wołowego Grzbietu, który się ciągnie do Hińczowej Turni. Potem jeszcze widać kawałek Czarnego Mięgusza. Ok, szybkie zejście na przełęcz i ruszamy w stronę Małej Baszty. Tu było naprawdę łatwo. Myślę, że tam będzie nieco większe wyzwanie. Na pewno będzie trochę śniegu. Wróciliśmy na przełęcz i teraz kierunek tam. Na pewno będą fragmenty po śniegu, ale chyba nie strome, więc nadal nie będę się bawił w zakładanie raków. Raki pewnie dopiero na zejściu. Tu na początku jest ścieżka, więc w ogóle nie ma mowy o jakichkolwiek trudnościach. Po prawej widoczki super. Zostaje Patria z tyłu. Ona ma wysokość 2203 metry, a mała baszta, na którą się właśnie kierujemy, ma 2288, więc troszkę wyżej. Teraz mamy już drugą połowę maja i jak widać większość tego podejścia jest już wytopione, dopiero tam wyżej będzie śnieg.
O, kopczyk nawet jest. Koniec trawek i kamieni. Pora wejść na śnieg. Więc zaraz biorę czekan. Strasznie miękki ten śnieg. Miejscami będzie pewnie zapadanie się. Ale w sumie już nie ma daleko. Wierzchołek jest tam. O nie, wpadłem. Grań się zwęża. Wracają trawki. Więc tu gdzie się da, to pójdę po suchym. Końcówka chyba będzie już sucha, bez śniegu. Co mnie cieszy, bo po tym stopionym czymś chodzi się niezbyt przyjemnie. To jest praktycznie woda. To jest jakiś słupek, ale prawdziwy wierzchołek to chyba dopiero tam dalej. No i jest mała baszta. Dalej jest już trudniej. Jeśli chodzi o widoki, to tu jest w zasadzie dość podobnie jak tam. Mamy grań Solisk, w oddali Krywań, Furkot, Hruby, Szczyrbski, już nieco schowany. Tu mamy grań Baszt z jej najwyższym szczytem Szatanem. Tu od strony Doliny Mięguszowieckiej nadal Kończysta, Gerlach, tu Wysoka, Rysy, Niżnie Rysy, dalej Wołowy Grzbiet. Z tej perspektywy lepiej widać Mięgusza Czarnego i jego sąsiadów, pośredni, wielki. Jest też Cubryna. Niżej w dolinie widać też dwa hinczowe stawy. Jeszcze odszedłem kawałek od wierzchołka, żeby zobaczyć dalszą część grani baszt. No i tędy się schodzi, tam się podchodzi. Po krótkiej, no może średnio krótkiej przerwie na szczycie schodzimy tam na przełęcz, no i będziemy wracać tą samą trasą. Te śniegi już za nami, zostało trochę chodzenia po kamieniach, no i niedługo będziemy na przełęczy. Tam sobie chyba założę raki, no bo jednak po tym śniegu wchodziło się ok bez, ale na dół to już trochę co innego. Zeszliśmy z tego oto pięknego szczytu, jesteśmy już na przełęczy. Raki założone, można schodzić. Tu chwilę po trawkach, potem większość będzie po śniegu. To się powinno w miarę szybko zejść. O, masakra. Będzie trochę walki chyba. Chociaż nie, tu już jest lepiej.
To chyba tylko w pobliżu tych kamieni jest tak kiepsko. Zeszliśmy tą łagodniejszą końcówkę. Teraz będzie przez chwilę ta bardziej stroma część. No prawie, że można zbiegać. To zejście jest z bardzo fajnym widokiem na soliska. Zaraz będzie koniec tego płata śniegu. Będziemy sobie odbijać w lewo i gdzieś tam kierować się do szlaku. Traki ściągnięte. Teraz się tutaj przedzieramy przez głazowisko. No i tak właściwie mamy ostatnią prostą do szlaku. Gdzie już będzie łatwa końcówka po śniegu. To było naprawdę takie łatwe, przyjemne wejście. Tutaj te wiosenne warunki wcale nie okazały się taką dużą przeszkodą. Szło się dobrze, szczyty łatwe, widoki super. Bardzo nam się podobało. Myślę, że w tym miejscu zakończę odcinek. Żegnamy się. Dzięki za obejrzenie. Cześć!